Witam Państwa serdecznie. Za oknami mamy już wiosnę, no a jak wiosna, to znaczy, że trzeba wyjechać w pole m.in. z azotem. O tym m.in. chcemy mówić na naszym najbliższym webinarium, które odbędzie się 31 marca o godzinie 19.00. Będziemy mówić m.in. o tym, jak korygować dawkę nawożenia w oparciu o pierwszą dawkę azotu w zbożach. Powiemy o tym, jak dostosować drugą dawkę i trzecią azotu w zbożach. Chcemy też poruszyć zagadnienie zdrowotności roślin na plantacjach, co się będzie działo, z czym możemy mieć do czynienia. Chcemy także poruszyć temat regulatorów wzrostu, bo to zawsze jest gorące zagadnienie. Naszym ekspertem będzie znany i ceniony przez Was doradca niezależny z N.U Agrar, profesor Hansgeorg Schönberger. Mam dla Was jeszcze bardzo ważną informację. Otóż to webinarium będzie nieco inne niż do tej pory. Oczywiście każde zagadnienie będzie poruszone w osobnym wykładzie, ale te wykłady będą krótsze niż do tej pory. Będziecie mieli okazję zadać profesorowi pytania, które bezpośrednio Was dotyczą. Podczas rejestracji wpiszcie je w formularzu, a my postaramy się je na żywo zadać naszemu prelegentowi. Serdecznie zapraszam, pamiętajcie, 31 marca, godzina 19. Do zobaczenia.